Witam serdecznie Państwa, jestem tajemny raper. Na pewno się zastanawiacie, co tym razem będzie. Więc będzie ten hardcore, co miał być tydzień temu, ale jednego składnika zabrakło. Czyli najważniejszego składnika zabrakło, czyli takiej bułeczki, takiej hon, takiego hot doga. Zabrakło. Ale na szczęście już jest. Też będą trzy takie wafeleczki. I to jeszcze wypijemy frugo. Zaczniemy najpierw tym, tą bułeczką, później zjemy wszystkie naraz trzy wafelki i napijemy, wypijemy całego energola. Widzicie, tutaj jest taka paróweczka. No bo widzicie co? Też stworzymy sobie, żeby hardcore by był lepszy. No, no, no. Dobry jest. Polecam.
Też mam taką fajną informację dla, kib- dla kibiców. Ci, którzy nie wiedzą, to jutro gra Polska. Albania Polska. Zapraszam serdecznie, też będę oglądał. Oczywiście nie będzie to na stadionie, bo Albanii aż jest. Powiem wam taką małą tajemnicę. Jeszcze w żadnym odcinku nie wydałem. Ale moje marzenie jest takie, żeby pojechać, znaczy, żeby dostać się do reprezentacji Polski. Dobrze słyszycie. Do reprezentacji Polski marzę, żeby dojść. Może się uda, może nie. Też marzyłem od małego. Dobra, te felki zostawimy sobie na jutro. To co małego marzyłem, żeby nagrać na YouTubie. Nie na pieniędzy, ani na na fały, tylko zobaczyć, jak to jest być YouTuberem, takim sławnym, takim sławnym, że każdy, że masz na początku malutko subów, a później rośnie. I moje marzenie w końcu się spełniło. Miał być też inny hardcore dzisiaj, ale ten hardcore na mnie jest za mocny, co mój kolega mi doradził. Może jeszcze kiedyś go wykonam. Jeśli moja dziewczyna na to pozwoli, bo mam nową. Ta w końcu może być moją najlepszą dziewczyną na świecie. W końcu znalazłem taką normalną.
Bóg, Bóg mi... Powiem tak jeszcze coś, że co, co noc śni mi się ta dziewczyna, którą ją poznałem, jest taka ładna, to i Bóg mi mówi, że mam o nią dbać, bo mogę ją stracić i już jej nie odzyskać. I tak zamierzam tak robić. Nie mogę jej stracić. Przepraszam. Przepraszam. Na koń, na to, na tym odcinku już koniec. Nie wiem, czy nagram jeszcze drugi, bo zostało jeszcze mi dziewiętnaście procent. Jeszcze muszę ten filmik wstawić na YouTube, więc do zobaczenia Państwu. Zobaczymy się już w następnym odcinku. I pa-, pa-, pamiętajcie, postawcie łapkę w górę, dajcie suba i żegnam z Was.